Mam wrażenie, że chyba każdy z nas czuje, że świat, no, że świat przechodzi jakąś fundamentalną przemianę. Że te zasady, które kiedyś rządziły, jakoś tak tracą na znaczeniu. I to nie jest tylko wrażenie. Jesteśmy świadkami, jak te stare, oparte na manipulacji struktury władzy po prostu pękają w szwach. A na ich miejsce wchodzi coś zupełnie nowego. Dzisiaj przyjrzymy się właśnie temu. Końcowi pewnej ery i narodzinom nowej. Ten cytat, on naprawdę trafia w samo sedno. Idealnie oddaje ten konflikt, który definiuje nasze czasy. Z jednej strony mamy autentyczne czucie, a z drugiej zimną, wyrachowaną kontrolę. To jest właśnie to starcie. No i pytanie brzmi, kto ostatecznie ukształtuje ten świat, który nadchodzi? Ci, którzy czują, czy ci, którzy potrafią tylko kontrolować? Dobrze, wiek kontroli. Paradygmat, który nagradzał chłód. Zanim zrozumiemy, dokąd właściwie zmierzamy, no to musimy na moment spojrzeć wstecz. Na ten świat, który powoli odchodzi w przeszłość. To był system, gdzie, no cóż, manipulacja często nosiła maskę uroku, a wrażliwość? Wrażliwość była postrzegana jako słabość, coś, co trzeba było ukryć. Spójrzmy tylko na ten kontrast. Z jednej strony co było nagradzane? Chłód, makiaweliczne, strategiczne gierki, urokliwe maski, za którymi nic nie stało, a z drugiej strony co dewaluowano? Wrażliwość, empatię, autentyczność. Właśnie te cechy były spychane na margines, a czasem wręcz wyśmiewane jako, no, jako coś, co przeszkadza w osiągnięciu sukcesu. Absurd, prawda? I trzeba to sobie jasno powiedzieć. Nie mówimy tu o kilku ostatnich latach. Mówimy o systemie, który funkcjonował przez całe stulecia. Świat, który nagradzał tych, co potrafili dominować, udawać urok i, no cóż, uciszać innym strachem. Ale dzisiaj, dzisiaj ten system pod własnym ciężarem i pod ogromną presją przepływu informacji po prostu zaczyna się sypać. Okej, cywilizacyjna aktualizacja. Eksplozja wiedzy psychologicznej. No dobrze, to co jest głównym katalizatorem tej całej rewolucji? Co to wszystko napędza? Odpowiedź jest właściwie zaskakująco prosta. To dostęp do wiedzy psychologicznej na skalę, jakiej jeszcze nigdy nie było. To jest dosłownie wielka aktualizacja oprogramowania dla naszej cywilizacji. Pomyślmy o tym przez chwilę. Ta cała wiedza, która kiedyś była zamknięta w grubych akademickich książkach, teraz mamy ją dosłownie w kieszeni, w naszych telefonach. Te wszystkie koncepcje, kiedyś dostępne tylko dla garstki specjalistów, dzisiaj docierają do milionów ludzi, każdego dnia. Przez filmy, posty, rozmowy. To nie jest jakaś chwilowa moda czy trend. To jest prawdziwa ewolucja naszej świadomości. Weźmy na przykład takie słowo jak gaslighting. Samo to, że mamy to słowo, dało milionom ludzi narzędzie. Narzędzie, żeby nazwać coś, co ich raniło, często po cichu, w ukryciu. Nagle ta niewidzialna krzywda zyskała nazwę. A to pozwoliło zrozumieć, że to nie z nimi było coś nie tak, że to nie oni zwariowali.
Albo więź traumatyczna. To kolejny przykład. To nowe słownictwo pozwala ludziom w końcu rozpoznawać te wszystkie niezdrowe, toksyczne wzorce w relacjach. Wzorce, które wcześniej były kompletnie niewidoczne i tak bardzo mylące. No i wreszcie przemoc narcystyczna. Ten cały wspólny język, który mamy teraz do opisywania takich doświadczeń, to jest coś znacznie więcej niż tylko nowe słowa. To jest, tak jak mówiłyśmy, fundamentalna aktualizacja ludzkiej świadomości. I co najważniejsze, z tej drogi nie ma już powrotu. No dobrze, maski opadają, wielkie demaskowanie. Jakie są więc bezpośrednie konsekwencje tej nowej, zbiorowej świadomości? No właśnie to. Obserwujemy coś, co można nazwać wielkim demaskowaniem. Maski po prostu opadają jedna po drugiej. To jest trochę tak, jakby włączył się nam wszystkim taki zbiorowy radar na manipulację. Zachowania, które kiedyś można było łatwo ukryć za jakimś fałszywym urokiem, wysokim statusem, czy nawet za taką, wiecie, duchową fasadą, dzisiaj są coraz łatwiej rozpoznawane. Ten nasz wspólny radar staje się z dnia na dzień coraz bardziej czuły. A co napędza tę cichą rewolucję? To jest właśnie niesamowite. To jest ruch oddolny. Tu nie ma jednego lidera. To jest siła ocalałych, którzy wreszcie zabierają głos. Siła terapeutów i edukatorów, którzy dzielą się wiedzą. Twórców, którzy przełamują pokoleniowe milczenie. I wreszcie siła każdej, absolutnie każdej udostępnionej historii, która kawałek po kawałku demontuje ten stary system oparty na tajemnicy i na wstydzie. I to jest chyba kluczowe w tym wszystkim. Gdy pewne wzorce zostaną zobaczone, to ich się już nie da, jak to się mówi, odzobaczyć. Po prostu nie da się. Kiedy ktoś raz zrozumie mechanizmy takie jak love bombing czy późniejsza dewaluacja, nagle zaczyna je widzieć wszędzie. I właśnie to rozpoznanie tych wzorców to jest źródło zupełnie nowej siły, nowej odporności. I tak dochodzimy do samego serca tej transformacji. Wrażliwość staje się siłą. Zobaczmy, jak rola empaty ulega absolutnej redefinicji. Jak ta kluczowa cecha, wrażliwość, która tak długo była postrzegana jako obciążenie, teraz staje się niezbędną umiejętnością, supermocą w tym nowym świecie. Posłuchajcie tego. Wrażliwość empaty nigdy nie była problemem. Problemem był system, który nagradzał narcyzm. To zdanie to potężna walidacja dla tak wielu osób, które przez lata miały wątpliwości. To przesuwa uwagę z tego ciągłego pytania, co jest ze mną nie tak, na krytykę całego systemu. Systemu, który promował toksyczne wzorce. Problem nie był w empacie, problem był w systemie. I tutaj dochodzimy do pewnego pięknego paradoksu. Ten świat, nasz świat jest dosłownie głodny. Głodny autentyczności, głębi, prawdziwej obecności. I te same cechy, że które osoby empatyczne były kiedyś oceniane, czasem wyśmiewane, ta ich głębia, ta ich autentyczność, to jest dokładnie to, czego ten przytłoczony, zmęczony świat teraz desperacko potrzebuje.
Jak więc realnie przekuć tę wrażliwość w siłę? Jak stać się odpornym na manipulacje? Oto cztery absolutnie kluczowe kroki. Po pierwsze, uzdrowienie własnych ran. Po co? Żeby przestać reagować z poziomu bólu. Po drugie, trening granic, czyli nauka mówienia nie bez poczucia winy. Po trzecie, zaufanie swojej intuicji. To nasz najlepszy wewnętrzny kompas. I wreszcie po czwarte, najważniejsze, wybranie siebie, postawienie na siebie, czyli zaprzestanie prób ratowania i naprawienia wszystkich dookoła. I to jest ta fundamentalna redefinicja, to odwrócenie starego, tak bardzo szkodliwego przekonania, bo wrażliwość wcale nie oznacza bezradności. Wręcz przeciwnie, w świecie, który tak bardzo ceni autentyczność, wrażliwość, wrażliwość może oznaczać bycie nie do zatrzymania. To, co kiedyś było postrzegane jako słabość, dzisiaj staje się prawdziwą supermocą. Dobrze, architekci przyszłości. Nowy rodzaj przywództwa. Spójrzmy teraz jeszcze szerzej, bo tu nie chodzi już tylko o indywidualne uzdrowienie, o jednostkę. Chodzi o rolę empatów w budowaniu, no właśnie, w budowaniu zupełnie nowego świata. I to prowadzi nas do naprawdę potężnego wniosku. Empaci nie tylko przetrwają tę zmianę, oni są liderami przyszłości. Koniec z byciem postaciami drugoplanowymi w historiach pisanych przez innych. Teraz stają się głównymi bohaterami, protagonistami nowej epoki. Jak w takim razie wygląda to nowe przywództwo? Czym ono jest? No, po pierwsze to władza oparta na prawdzie, a nie na kreowaniu wizerunku. Po drugie, jest kierowane świadomością na poziomie serca. Jest skoncentrowane na regulacji własnego układu nerwowego, a nie na wywoływaniu chaosu u innych. I co najważniejsze, to jest zdolność do dostrojenia się do innych, a nie do dominacji nad nimi.
I ten cytat, on to wszystko pięknie podsumowuje. To, co powstanie, nie zostanie zbudowane przez tych, którzy potrafią krzyczeć najgłośniej, ale przez tych, którzy potrafią słuchać najgłębiej. Dokładnie tak. Przechodzimy od ery dominacji i hałasu do ery głębokiego słuchania i rezonansu. I to właśnie ta umiejętność, to głębokie słuchanie, będzie definiować prawdziwe przywództwo jutra.
I na sam koniec zostawiam wszystkich z tym jednym prowokującym do myślenia pytaniem. Wyobraźmy sobie na chwilę, tak naprawdę, jak wyglądałby nasz świat, nasze społeczeństwo, nasze relacje, gdyby ta zmiana stała się rzeczywistością. Jaki świat wtedy zbudujemy? Świat, w którym siła nie polega na dominacji, a na głębokim, autentycznym dostrojeniu.